Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj powiemy sobie o trendzie, który stał się ostatnimi czasy bardzo popularny. Możecie zobaczyć mnóstwo filmików na TikToku czy na Instagramie pokazujących metodę Skin Cycling. I od razu zaspoileruję, ta metoda, która jest pokazywana na tych filmikach, jest dla naszej skóry raczej szkodliwa. Powiem Wam dzisiaj, jak wykorzystać prawidłowo skin cycling w pielęgnacji, czego nie robić, a co robić, żeby wykorzystać jak najmocniej synergię składników, a nie mieć efektu odwrotnego od zamierzonego, czyli podrażnionej, wysuszonej skóry potencjalnie z problemami. No to co? Jedziemy! Metodę skin cycling, czyli naprzemiennego stosowania składników aktywnych w nocy, stosuję w swoim systemie pielęgnacji już od 2015 roku, czyli ponad 8 lat. Więc nie jest to jakaś nowa rzecz wymyślona dosłownie niedawno przez kogoś albo przez jakąś firmę. Natomiast to, co w tym momencie jest promowane, reklamowane przez koncern L'Oréal na przykładzie ich produktów, zaraz sobie powiemy, jak to wygląda, niestety może bardziej zaszkodzić skórze niż jej pomóc. Bo faktycznie zastosowanie składników aktywnych naprzemiennie w pielęgnacji wieczornej po to, żeby wzmocnić efekt działania na skórę albo żeby dodać więcej składników w pielęgnacji, zadziałać na kilka problemów czy na kilka potrzeb skóry, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Ale na pewno nie w taki sposób, żebyśmy stosowali kwasy i retinoidy obok siebie dzień po dniu i potem dopiero gdzieś trochę nawilżali skórę. No dobra, ale od początku. To, co nam pokazują filmiki, co jest bardzo mocno wypromowane przez marki należące do koncernu L'Oréal, polega na tym, że mamy zastosować pierwszego dnia wieczorem kwasy AHA albo BHA i właściwie do jednego worka są włożone i kwas migdałowy, i kwas glikolowy, a ich zastosowanie dla różnych skór i w różnych stężeniach jest naprawdę zupełnie inne i powinniśmy na to wziąć poprawkę, bo nie każda skóra będzie lubiła się z kwasem glikolowym, bardziej z migdałowym. No ale jest to wrzucone do jednego worka. Druga noc to są retinoidy. Teoretycznie jest zalecenie, żeby zacząć od mniejszych stężeń, jednak po kwasie glikolowym retinol? No nie. Potem po tych dwóch wieczorach z kwasami i z retinoidami mamy 2 dni teoretycznie na odbudowę bariery hydrolipidowej. Brzmi dobrze, ale w praktyce rekomendacja polega na tym, że nakładamy jeden krem nawilżający, a powiedzmy sobie otwarcie, jeden krem nawilżający, nawet najlepszy, nie odbuduje bariery hydrolipidowej.
W związku z tym sama idea już budzi moje bardzo duże wątpliwości co do tego, jak szybko potencjalnie pojawią się problemy związane z wysuszeniem, z podrażnieniem, potencjalnie stany zapalne bądź różnego rodzaju inne sygnały ze strony skóry pokazujące nie podoba mi się to, co się dzieje, od zaburzonego mikrobiomu przez nawet objawy podobne do atopowego zapalenia skóry. To nie jest metoda, która da Ci efekt skóry pełnej blasku, tej glowy skin czy glamorous skin, jakkolwiek to nazwiemy. Nie w tym kierunku tak nie idziemy. Zacznijmy sobie od tego, że podążanie na ślepo, bez zastanowienia za jakimś trendem, zazwyczaj dla naszej skóry skończy się źle. Czyli możemy dopasować do naszej skóry skin cycling. Tak jak powiedziałam, to jest bardzo dobra metoda, ale jeżeli będzie dopasowana do potrzeb naszej skóry i przeprowadzona dobrze. I zdecydowanie nie bez takiego trochę, przepraszam, głupiego łączenia kwasów i retinoidów obok siebie, bo to w większości przypadków niestety źle się skończy. W związku z tym zastanów się najpierw, jeżeli myślisz o skin cycling, czego potrzebuje Twoja skóra. Bo to nie jest tak, że tylko zastosowanie kwasów i retinoidów i nawilżenie da Ci efekt skóry pełnej blasku. Czasami wystarczy skórę intensywnie tylko i wyłącznie nawilżyć. Czasami wystarczy tylko zastosowanie kwasów, nie trzeba od razu do tego retinoidów, a możliwe, że zamiast kwasów lepsze byłyby na przykład peptydy, które wzmocnią skórę dodatkowo. Więc znowu, trend ok, ale pytanie, po co jest on mojej skórze? Czyli zawsze dopasowujemy każdą pielęgnację do potrzeb naszej skóry. Jeżeli nie chce Ci się tego robić, nie wiesz, jak to zrobić, a trend Ci pasował, ale jak ja mówię teraz, że jest źle, to już zgłupiałaś, zgłupiałeś, to może zacznij od diagnozy swojej skóry, po to, żeby ją poznać. Wtedy łatwiej jest wprowadzać ten miks składników aktywnych zgodnie z potrzebami skóry. Zakładając, że Twoja skóra ma odbudowaną barierę hydrolipidową już, czyli nie masz żadnych problemów z wysuszeniem, z podrażnieniem, nie masz problemów trądzikowych, bo to też należałoby najpierw uporządkować, zanim wejdziesz w tą metodę stricte L'Orealową Skin Cycling. Więc załóżmy, że masz skórę w dobrym stanie, chcesz po prostu ją rozświetlić, rozjaśnić, to Skin Cycling powinien być w trochę innej konfiguracji. Czyli owszem, możesz wykorzystać kwasy AHA, może to być kwas migdałowy, dużo lepszy byłby jeszcze kwas laktobionowy na przykład, bo będzie łagodniejszy, bądź mieszanka kwasów, która będzie o niskim stosunkowo stężeniu samych kwasów, bez dominacji jednego z, i widzisz kilka przykładów na ekranie właśnie.
ale zastosowana raz, maksymalnie 2 razy w tygodniu. I nie dzień po dniu, bo to paradoksalnie może skórę mocniej podrażnić, mocniej ją wysuszyć. Skóra musi po tych kwasach mieć chwilę czasu, żeby zaczęły one działać, żeby zaczęła się skóra też po tym regenerować i pojawiła się ta nowsza, lepsza warstwa, która będzie dawała nam ten efekt glow. Więc na przykład w poniedziałek wieczorem możesz zastosować kwasy AHA, ale potem zrób sobie 2-3 dni przerwy, nawet 4 bym powiedziała, jeżeli wcześniej nie stosowałeś tego mechanizmu, nawet 4 dni przerwy, zanim w ogóle ponownie zastosujesz jakiś aktywny składnik. To mogą być retinoidy i faktycznie raczej bym poszła w małe stężenia i retinal, jeżeli już, a nie retinol, bo to nie jest ten moment, kiedy możesz sobie wprowadzać retinol i zacząć go stosować w pielęgnacji, bo to też trzeba wiedzieć po co, na co i dlaczego. Więc znowu wszystko robimy z głową, ale nie na zasadzie dzień po dniu, czyli poniedziałek, potem mamy 4 dni przerwy, czyli mamy piątek, ewentualnie sobota na powtórkę z działań i potem znowu 4 dni przerwy, czyli to nie jest tak, że znowu w poniedziałek stosujesz kwasy, tylko robisz kolejne 4 dni przerwy. I wtedy ma to sens. Te 4 dni przerwy będą bardzo kluczowe, bo w tym czasie rzeczywiście fachowo, skutecznie odbudowujesz barierę hydrolipidową i nawilżasz skórę, natomiast nie służy do tego jeden produkt. Wielokrotnie już mówiłam, że barierę hydrolipidową odbudowujemy, łącząc składniki lipidowe i przykrywając je kremem okluzyjnym. I słyszałam w jakimś filmiku na TikToku, że jedna z TikTokerek opowiadała o jej ulubionym oleju z ogórecznika, prawie tak jakbym słyszała siebie w tym momencie, ale dobrze, jakby wiedza się szerzy. Od kilku lat o tym powtarzam, więc rzeczywiście może być to olej z ogórecznika, może być to olej z wiesiołka, olej konopny, w zależności znowu od tego, jaką masz skórę. I przykrywasz to kremem okluzyjnym, kremem, który jest kołderkowy, otulający. To nie jest krem nawilżający. Pamiętajmy o tym, że krem okluzyjny to krem okluzyjny, a krem nawilżający to krem nawilżający. Czym one się różnią? Nawilżający ma więcej składników nawilżających, typowo nawilżających, w związku z tym ma lżejszą konsystencję, szybciej się prawdopodobnie w naszą skórę też wchłania, ale też automatycznie pełni tę funkcję nawilżającą, a nie typowo ochronną, regenerującą dla naszej skóry. Jeżeli dla Twojej skóry nakładanie 4 dni z rzędu oleju i kremu okluzyjnego to za dużo i już o tym wiesz, znasz swoją skórę jakby pod tym względem, to możesz zamienić olej czy lipidy do odbudowy bariery hydrolipidowej na serum nawilżające, które przykrywasz kremem okluzyjnym. Wtedy to działanie na skórę jest troszeczkę Łagodniejsze, też w innym kierunku. Pamiętajmy, że bariera hydrolipidowa też jest częścią wodną, hydrowodna, lipidowa, tłusta, więc możemy sobie te elementy połączyć. Jednak jeżeli chcesz wejść w takie mocniejsze działanie, kwasy czy retinoidy, to na 100% będziesz potrzebować większego natłuszczenia skóry, bo i kwasy, i retinoidy działają na sebum, zmniejszając jego wydzielanie. Automatycznie skóra potrzebuje od Ciebie zadbania o natłuszczenie. Zwróć też uwagę na to, żeby w składach kosmetyków, które wybierasz, nie było na przykład dodatkowo alkoholu, który może wysuszać Twoją skórę. Owszem, robi konsystencję lżejszą, ale jeżeli jest wysoko w składzie, a tak jest na przykład w proponowanych przez koncern L'Oreal produktach, to może paradoksalnie jeszcze bardziej podrażnić Twoją skórę. Więc to nie jest tak, że dowolny składnik aktywny czy dowolne stężenie patrzymy na cały kosmetyk. W pielęgnacji porannej powinniśmy w takiej sytuacji postawić na antyoksydanty, na nawilżenie i na ochronę UV. W promowanym przez różne filmiki systemie Skin Cycling są tylko dwa produkty, czyli jest tylko serum antyoksydacyjne i krem UV z komentarzem, który nawet gdzieś usłyszałam, że to wystarczy do odbudowy bariery hydrolipidowej. Nie, to nie wystarczy do odbudowy bariery hydrolipidowej, to w ogóle nie odbudowuje bariery hydrolipidowej. Antyoksydacja to antyoksydacja, ochrona przeciwsłoneczna to ochrona przeciwsłoneczna. To są kompletnie różne funkcje. To tak jakbyście próbowali majtki założyć na głowę zamiast czapki. Można, owszem, ale nie do tego służą majtki, nie do tego służy czapka. Więc znowu, nie teoretycznie dobre wskazówki, ale nie dające tego, co jest przekazywane w materiałach reklamowych. Owszem, możemy nałożyć sobie serum antyoksydacyjne, to może być serum z witaminą C, ale uwaga, pamiętajmy proszę, że jak wprowadzamy, szczególnie jeżeli tego nigdy nie robiliście, jeżeli wprowadzamy kwasy, jeżeli wprowadzamy retinoidy, to paradoksalnie na początku szczególnie, jeżeli nie zadbamy o barierę hydrolipidową, witamina C może nas drażnić, szczególnie ta w postaci kwasu askorbinowego. Więc to wcale nie jest dobre połączenie, takie combo, żeby zapewnić glow, bo możesz mieć efekt na początku skóry bardziej zaróżowionej, reaktywnej, zaczerwienionej, czyli kompletnie nie to, czego oczekujesz. Same składniki są świetne i zdecydowanie można retinoidy z witaminą C i z kwasami, można to połączyć, tylko z głową, jeszcze raz podkreślam. Więc serum antyoksydacyjne w takiej sytuacji, jeżeli startujesz dopiero z całym skin cycling w takiej postaci, to wybierz sobie raczej wersję etylowaną witaminy C, czyli tą mniej drażniącą. Na to nałóż przynajmniej serum nawilżające, Trehaloza, alantoina, pantenol to są te składniki, które nam się tutaj przydadzą. Paradoksalnie niekoniecznie kwas hialuronowy, bo on w czystej postaci może nam się zacząć wałkować, rolować i nie trzymać pod makijażem, chyba że jest częścią serum nawilżającego jako jeden z składników, to jest ok. Na to, jeżeli masz skórę bardzo suchą, możesz nałożyć jeszcze krem nawilżający o lekkiej konsystencji i dopiero potem krem z filtrami. Nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy pamiętasz, jakby to nie wybrzmiewa w ogóle z tego całego cyklu Skin Cycling. To paradoksalnie nie same kwasy i nie retinoidy dają Ci efekt glow, bo skóra, która jest pełna blasku, która jest taka napompowana, wypełnione są zmarszczki, to jest skóra, która jest intensywnie nawilżona. Dla porównania albo dla zobrazowania tego, spójrz sobie na jabłko. Jabłko, które kupujesz świeże, takie soczyste, ma skórkę napiętą, jest błyszczące, jest nawilżone, bo jest pełne tych swoich wewnętrznych soków. Natomiast jak poleży to jabłko, to samo jabłko poleży gdzieś na szafce, na półce, na lodówce przez tydzień, zaczyna się powoli troszeczkę marszczyć, jakby kurczyć, robi się coraz bardziej matowe. To jest sygnał, że traci swoje wewnętrzne nawilżenie, czyli już nie jest tak soczyste, prawdopodobnie nawet jak je ugryziesz, to już nie będzie chrup, tylko będzie takie miękkie. I to jest właśnie to, co robi nawilżenie i ten blask na Twojej skórze. Więc paradoksalnie dużo bardziej nawilżenie niż wprowadzenie kwasów czy retinoidów naraz. Efekt może być zupełnie odwrotny od zamierzonego, jeżeli nie dopilnujesz nawilżenia na swojej skórze. Oczywiście, żeby być w pełni obiektywną, pomimo, albo inaczej, powinnam być w miarę obiektywna, w końcu pracowałam kiedyś dla L'Oreala. Są skóry i na pewno znajdą się skóry, które w takim systemie skin cycling, jak jest promowany, powiedzą: wow, to jest dla mnie ok, ale to są skóry, które są na pewno skórami grubszymi, które są bardziej przetłuszczające, albo jest to krótki okres czasu, kiedy stosujesz cały proces. Bo nigdzie nie znalazłam informacji, jak długo teoretycznie masz to skin cycling w takiej metodzie 2 dni złuszczanie i 2 dni nawilżanie stosować. To przy skórach delikatniejszych, skórach bardziej wrażliwych, z tendencją do zaburzonego mikrobiomu, przesuszających się, starzejących się również, w długim okresie stosowania będzie wymagało zdecydowanie akcji naprawczej. Natomiast skóry grubsze, przetłuszczające się, niekoniecznie właśnie trądzikowe paradoksalnie, ale potencjalnie z zaskórnikami otwartymi, zamkniętymi, mogą z tego systemu prawdopodobnie skorzystać i wykorzystywać go dłużej bez efektów ubocznych. Natomiast prawda jest taka, że każda skóra, która ma w pielęgnacji, będziemy jeszcze o tym mówić przez całą jesień, która ma w pielęgnacji retinoidy, kwasy, bez odbudowy bariery hydrolipidowej w porządny sposób i bez nawilżenia w porządny sposób sobie nie poradzi. A ten system, który jest w tym momencie promowany, nie promuje dobrego odbudowania bariery hydrolipidowej i dobrego nawilżenia. To jest takie trochę po łebkach, więc wprowadzane są mocne składniki aktywne do skóry i po łebkach uzupełnienie pielęgnacji skóry o tą część niezbędną do jej regeneracji. To w długim okresie czasu, niestety, już powtarzam to po raz kolejny, skończy się źle. No dobrze, moi drodzy, podsumowując, widzicie w tym momencie na ekranie system Skin Cycling według Skin Ekspertki, czyli według Zielińskiej, do zastosowania prawidłowo w zgodzie z potrzebami skóry, pod warunkiem, że Twoja skóra tego potrzebuje. Dla tych, którzy chcą jeszcze bardziej zagłębić się w wiedzę i połączyć inne składniki niż na przykład kwasy AHA i retinoidy, to mamy dla Was bardzo dobre narzędzie do pracy, a mianowicie schematy łączenia składników aktywnych, to co z czym można, czego nie można, co rano, co wieczorem, co kiedy, gdzie, jak. Dokładnie właśnie tak, w taki sposób, ale tabelka jest prosta do przeczytania. To są materiały do pobrania dla Was za darmo, zasadniczo prawie że, w sensie za maila, żeby nie było żadnych wątpliwości. No i dajcie znać w komentarzu, jak Wy się z miksowaniem składników aktywnych czujecie, czy już to robicie. Podejrzewam, że tak, przecież o tym mówimy bardzo dużo na kanale. Dajcie znać w komentarzu, jak sobie radzicie, jak na to reaguje Wasza skóra. Czy się zgadzacie z tym, co powiedziałam o skin cycling, czy nie. Czekam na Wasze komentarze. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!